Panie z klubu seniora nad Mierzawą od kilku lat zapraszają do siebie, do Michałowa, dzieci z Fundacji Złote Serce. I dzisiaj zaprosiły najmłodsze dzieciaki z fundacji z okazji dopiero co minionego Dnia Dziecka. Ta wspaniała inicjatywa jest wspierana przez miejscowe władze samorządowe. Niestety ze względu na wyjazd pan wójt nie uczestniczył w tym spotkaniu, ale jak zapewniły mnie panie, chętnie uczestniczy w takich spotkaniach i wspiera działalność koła seniorów. Powiedzcie panie, kim w ogóle jesteście? Jak, jaka to grupa jest?
Grupa seniorów.
Seniorów. Grupa seniorów.
Klub?
To, to jest klub, to nie jest koło gospodyń.
Tak, tak. To jest Nie, to jest klub seniorów w Michałowie nad Mierzawą.
Michałowie nad Mierzawą.
Czyli trzeba was nazwać Klub Seniorów nad Mierzawą.
Nad Mierzawą.
Mhm. A dzisiejsze spotkanie to dlaczego zorganizowałyście?
Czyli spo, spotykamy się z dziećmi
To jest ciąg dalszy Dnia Dziecka, Dziecka dla dzieci, bo nie było wcześniej terminu, no więc teraz.
Ja i pogoda była taka, że...
A zauważyłem, że bardzo współpracujecie z Fundacją Złote Serce, bo i widziałem was na uroczystościach kościelnych, czy na bierzmowaniu.
Tak.
Też uczestniczyłyście, pięknie śpiewałyście panie tam.
Tak. Tak.
W grudniu uczestniczymy z dziećmi, z biskupem.
No i co to?
No, pan też jest, kolendy śpiewamy.
Kolendy, kolendy śpiewałyśmy. Tak.
Mhm. A dzisiaj kogo, kogo panie zaprosiły i co dzisiaj się będzie działo?
Dzisiaj klasa będzie jedna. Dzieci, które przyjeżdżają do nas już od jakiegoś czasu. Z Fundacji Serce. One są naszymi stałymi gośćmi. Co jakiś czas w ciągu roku się z nimi spotykamy.
A dlaczego?
No dlatego, że...
Że my je lubimy,
Jak babcie, no. Jak babcie, one nas uważają za babcie. Cieszymy się, że one przyjeżdżają do nas.
Mówią na nas bacie.
Są bardzo miłe. Przytulaczki małe.
Nie widzę dzisiaj pana wójta. Czy pan,
Ale
Pan wójt jest na urlopie.
pan wójt was...
obiecała pani zastępca.
Aha, czyli będziemy zastępcę gościć, tak?
Może wuj na wyjeździe jest.
Tego nie wiem.
Bo pan wójt, z tego co wiem, to jest na wyjeździe, na wyjeździe służbowym i nie ma go.
Pan wójt wyjechał. Na wyjeździe jest.
Czy, czy rozumiem, że tak ładnie panie o nim powiedziały wcześniej, że, że pan wójt was wspiera?
I nie ma go, dopiero wróci.
Tak.
Wspiera i przychodzi na grilla.
No to super, to, to super. Jeszcze jedną rzecz na...
Nawet się przypomniał w zeszłym roku, jak nie był, nie?
Gratuluję paniom z Michałowa tej wspaniałej inicjatywy i trzeba tylko się cieszyć, że budują one więź międzypokoleniową. Należą się tu również wielkie słowa uznania dla samorządu Michałowa, który wspiera tego typu działania. A korzyści są dla obu stron, jak za chwilę zresztą Państwo sami zobaczycie. Oprócz grilla, pysznych kiełbasek, panie czytały wiersze dla dzieci i spotkało się to z dużym zainteresowaniem. Dziękujemy bardzo i czekamy na dalsze inicjatywy seniorów z Michałowa.
Ale ja nie wyszłam. Nie wyszłam, bo mnie ten, tak się dziąsła bolały. Cześć. Jaki zespół masz, tak? Cześć.
Dzieciaczki.
Co będziemy robić?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Będzie kiełbaska.
Cześć. Cześć. Ja tak mówię. Tak. Cześć. Nowy jesteś?
A tu kto to jest? Jasiu, dobrze. Jasiu. No tak, ja wiem, to musimy wszyscy poprzytulać, tak.
Nie, ale on tak lubi się przytulać.
Tak? Przyjechała na wycieczkę z nami.
E, to tak? Ostatnio.
No, pewnie, już ile razy był u nas. Tak? No nie? Pamiętasz nas, nie? No widzisz.
A co to jest?
No to no.
Albo bez.
O, pani od pysznych pierogów. Dzień dobry. Jaka sławna jesteś.
Tak,
tak. Bo ja panią poznałam, ja panią poznałam właśnie na tym, na, na pierogach pysznych. Zobacz, pieroga.
Ja idę do jego.
Ja nie próbowałam twoich pierogów.
Może otwórzmy.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pod niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Uch, jak gorąco. Uch, jak gorąco.
Jak gorąco, jak gorąco, już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie.
Niedźwiedź. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapkę poda, a chcę podać? A to szkoda. Teraz mamy wilk. Wilk. Pe, powiem Ci w słowach kilku, co myślę o tym wilku.
No to jak nie chcesz, to usiądź. Zaraz.
Tutaj ci.
Nacisk musztardą?
Tak. Tak. Tak sobie zrobisz, nie?
Taki sosik.
Proszę.
No, a dzieciąteczko?
On nie chce, on nie chce. Nie chce pani Kasiu.
Nie chce.
Ty też chcesz?
Ciebie proszę. Ile jeszcze pani ma?
Chyba tylko ja na razie.
Nie, Kasia też już.
Czekaj.
Y,